Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Eurofify. Przed nami następne mecze, następne wyzwania. I czy dzisiaj ten mój piękny rekord zostanie popsuty? dwadzieścia dziewięć zwycięstw z rzędu, zero remisów, zero porażek. Jak najdłużej chciałbym utrzymać serię ogólnie bez porażek. Remisy gdzieś tam po drodze mogą się trafiać, ale chciałbym jak najdłużej wytrzymać właśnie bez porażek. Ostatnio stanęliśmy na polu dwa razy brązowa paczka, więc przed nami po tym meczu oczywiście kolejny rzut kostką. Na razie, jak widzicie teraz, znajduję się aktualnie w szóstej lidze. Mam piętnaście punktów i jeszcze jeden punkcik jest mi potrzebny, żeby mieć awans, a cztery punkty do tego, żeby mieć um, awans oraz mistrzostwo oczywiście. Tak aktualnie prezentuje się mój skład. Spróbujemy dzisiaj zagrać formacją cztery trzy dwa jeden. Troszkę może będzie tutaj ciaśniej właśnie w ofensywie, dzięki czemu będę mógł lepiej grać sobie klepką, więc mam nadzieję, że ten skład naprawdę fajnie się będzie spisywał. No potrzebuję tutaj kilku wzmocnień, zobaczymy, czy w dzisiejszym odcinku uda się coś ciekawego wyłapać właśnie na tej całej mojej planszy. I jeszcze taka jedna prośba do was. Ostatnio niektóre osoby piszą, że właśnie YouTube automatycznie usuwa im subskrypcję, niektóre osoby też piszą, że nie, to jest nieprawda. Więc proszę, sprawdźcie, czy macie pod spodem kliknięte subskrybuj. Jeśli mieliście, to napiszcie mi o tym, a jeśli wam jakoś jakimś cudem YouTube odebrał, to dajcie znać. To nie jest dlatego, że ja coś sobie wymyślam, bo wielu twórców o tym mówi i to ogólnie jest problem właśnie na YouTubie. Także dajcie znać, a ja idę szukać mojego pierwszego przeciwnika w tym odcinku. No zobaczmy, co ciekawego ma mój przeciwnik. Niby tutaj ma nazwę składu Beast dwa. I tu mamy Martiala, mamy Benzemę, Kante, naprawdę fajny, fajny skład. Butland na bramce na niepełnym zgraniu. Tak samo chyba Sokratis, Sokratis również nie ma pełnego zgrania. No zobaczymy, zobaczymy jak to wszystko wyjdzie. Pierwszy mój mecz dzisiaj, także no powinienem niby zagrać coś na rozgrzewkę, ale powiem wam, że ostatnio też zauważyłem, że im więcej gram w tych spotkaniach towarzyskich, tym bardziej mój skill spada i w tym tygodniu chciałbym właśnie wrócić do grania w pierwszej lidze. Wiem, że no, nie będę sobie tam radził pewnie na początku, bo ostatnio jak grałem w pierwszej lidze w tej Fifie, to wywalczyłem utrzymanie e, jedynie, no mistrzostwa tam nie było szans na razie zdobyć. E, ale no mam nadzieję, że poprzez takie ciągłe granie w pierwszej lidze ten skill wróci do normy, bo ja czuję po prostu, że gram słabiej. Wiem, że tutaj w tej serii na razie wychodzi mi to wszystko dobrze, chociaż nie wiadomo, co będzie dzisiaj, ale chciałbym wrócić do takiego starego, dobrego grania, bo wiem, że ten skill jeszcze mógłby być o wiele, o wiele lepszy. Remi obok bramkarza, tak czekałem, aż troszkę podejdzie. jeden do zera, ósma minuta spotkania, piękne rozpoczęcie. Póki co to wszystko wygląda dobrze, mój przeciwnik na razie jeszcze nie przeprowadził żadnego fajnego ataku, ale nie mogę go lekceważyć.
Ale piękne podanie. I teraz dobre wysunięcie i myślałem, że będzie dwa do zera. Naprawdę fajnie ta akcja wyglądała. No ale na posterunku niestety Butland tym razem. Spróbujmy to może tutaj wysunąć przed pole karne, ale to jest mój środkowy brązowy obrońca, więc uderzmy lepiej Carrickiem, który niestety też nie strzelił. Dobra, jeszcze raz. Tym razem może to inaczej spróbuję rozwiązać. Może zrobię coś takiego. Aj, nie udało się. No i po raz kolejny Butland. Tak to próbuję rozgrywać. Wydaje mi się, że na niego działają bardziej takie mocne strzały, więc tak chyba muszę uderzać. O nie, ale błąd teraz mojego obrońcy! Dlaczego on tego nie podał? Naciskałem mu podanie właśnie i się po prostu obrócił z piłką i tyle. trzydziesta ósma minuta i mamy wyrównanie niestety. Fatalny błąd, naprawdę. Pierwsza połowa za nami i potrzebuję kogoś takiego lepszego troszkę w ataku, więc myślę, że e, pora tutaj może wrócić na chwilę do formacji, którą grałem przed chwilą. Em, tylko czekajcie, to było cztery trzy trzy. Dobra, wpuszczam e, McGeady'ego oraz Fekira. Zagram troszkę bardziej ofensywnie, ale to spotkanie chciałbym wygrać po raz kolejny, bo to byłby mój trzydziesty mecz wygrany z rzędu, więc naprawdę ważne spotkanie pod względem nawet tego, jak to wszystko wygląda w tej serii. E, dlatego no postaram się zagrać jak najlepiej w tej drugiej połowie. Oj, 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 czy to był spalony, czy nie? Chyba nie i na <laughs> szczęście wyłapał to mój bramkarz. Tak mi się wydaje, że mój przeciwnik też przez chwilę pomyślał, że to był spalony po prostu, bo nie wykorzystał naprawdę, naprawdę dobrej sytuacji. Teraz na górę jeszcze zagraj, tutaj do McGeady'ego. McGeady, troszkę ta piłka się wyodbijała. Jakby zagrać prostopadłą właśnie, tam widzieliście, jak fajnie wybiegał. Bodajże Sterling to był. Fekir, zawsze tutaj grałeś bardzo dobrze, jak cię wpuszczałem. Może tym razem też się to sprawdzi. Nie, zablokowany. McGeady w polu karnym, McGeady, piłka się odbiła jeszcze. Remi, nie, nie zdążę do tego. Oj, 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 nie podoba mi się to, co tutaj się dzieje. Brawo bramkarz, brawo bramkarz, nie było do kogo podać, dlatego on też musiał czekać. Ale naprawdę robi się teraz mega, mega dobry mecz, zacięty przede wszystkim. Takie mecze lubię. No, Fekir i to jest ta sytuacja, dwa do jednego, pięknie to zrobił Fekir. W ogóle myślałem, że on tego nie trafi, bo miał na prawą nogę, która jest u niego słabsza. Ale po raz kolejny naprawdę daje dobrą, dobrą zmianę. Ja tutaj dam sobie teraz defensywnie. Zagram bardziej z kontrataku. dwadzieścia minut do końca tego spotkania. Dobra, ten rzut wolny ja spróbuję rozegrać na krótko. Obrócić się tutaj z piłką chciałem właśnie. Dobra, uderzmy po prostu, żeby nie było kontry. No właśnie tej kontry nie chciałem. Fauluj go, ktokolwiek, cokolwiek, czymkolwiek, jakkolwiek. Byle on tam nie przeszedł, tylko dobrze wślizgami. Ostro trzeba z nimi.
Obok bramkarza. Musisz, musisz, jeszcze raz, musisz. trzy do jednego, pięknie. siedemdziesiąta szósta minuta spotkania, Sterling. Dwubramkowe prowadzenie na piętnaście minut przed końcem tego meczu. I miejmy nadzieję, że tutaj się już nic złego nie stanie. Po krótkim. Aj, jeszcze dobitka będzie? Nie, niestety nie, no ale tutaj wątpię, że stracę jeszcze dwie bramki. No i mamy koniec tego spotkania, udało się utrzymać wynik i przede wszystkim wygrać trzydzieste spotkanie z rzędu. Ta seria naprawdę w tym momencie doszła do takiego punktu, który chciałem osiągnąć, czyli wygrać te trzydzieści spotkań z rzędu w ligach. To jest naprawdę coś fajnego i no zobaczymy, na ilu zwycięstwach z rzędu się zatrzymam. osiemnaście punktów na moim koncie, oczywiście to już jest awans, mistrzostwo jeszcze nie, bo jeszcze jednego punktu potrzebuję. I teraz tak, pora rzucić kostką i zobaczyć, co ciekawego tutaj przed nami będzie. Aplikacja odpalona, więc zobaczmy, co ciekawego nam się wylosuje i mamy tutaj numer... Uważaj, dobrze widać, nie, to się światło tak troszkę odbija. Numer trzy. Numer trzy i co to jest? Raz, dwa, trzy. Plus dziesięć do treningu dla jednego mojego zawodnika. I teraz zobaczmy na mój skład. Ja się muszę zastanowić, komu dać tu plus dziesięć do treningu. Moim zdaniem wybór jest prosty. Z Remiego zrobimy jeszcze większą bestię. I zobaczcie, tak będą się prezentowały jego statystyki potem, jak dodałem mu plus dziesięć do wszystkiego. dziewięćdziesiąt dziewięć tempa i dziewięćdziesiąt strzałów, to się rzuca w oczy. Tutaj Sterling kontuzjowany, czy ja mam jakąś tutaj kartę, która... O, jest, pięknie. A to jest na jeden mecz tylko, jeszcze jedno muszę... A nie, jest też na drugi, dobra. Sterling będzie mógł grać w kolejnym spotkaniu. I wrócę do formacji cztery trzy trzy, ponieważ lepiej mi się grało tą formacją niż tą. Jak zmieniłem w drugiej połowie, to zdecydowanie fajniej ten skład się prezentował. No cóż, przed nami drugi przeciwnik w takim razie. Zobaczmy, kto to będzie. Zobaczmy, jak wygląda skład mojego drugiego przeciwnika, tak jak powiedziałem w dzisiejszym odcinku. O proszę, Napoli A S. No, tak prawie jak Napoli. Nie wiem, który z tych zawodników ma coś wspólnego z Napoli, ale jak wyłapiecie, to możecie mi dać znać pod spodem w komentarzach, bo trochę nie kojarzę. Ale piękne podanie do Remiego. Remi! Obok słupka! To mogła być znów bramka na początku spotkania. Ajajajajaj. Patrzcie, jak ładnie rozegrane. I jak ładnie strzelone, chciałem powiedzieć, ale nie wyszło. Aczkolwiek to już jest druga moja dobra sytuacja w tym meczu. A uderzmy jeszcze z dystansu. O, ale tutaj bramkarz pofrunął. Dobra, jeszcze teraz zrobię coś takiego. Pyk. Zejście do środka z podaniem, to miało być tak ładnie. No, teraz to musi być bramka. I tak też się stało. Sigurdsson jeden do zera. osiemnasta minuta spotkania. Znów dobry początek meczu w moim wykonaniu. Wychodzę szybko na prowadzenie i teraz tylko to utrzymywać, ale zobaczcie, jaka tutaj była luka. On źle wybiegł środkowym obrońcą i przez to zrobiła się właśnie, zrobił się taki korytarzyk, który mogłem zagrać piłkę prostopadłą. Od razu to wykorzystałem i mamy szybko objęte prowadzenie, tak jak już powiedziałem.
O, ładne podanie prostopadłe górą, tym razem do Remiego znowu. Remi, zejście do środka. Tutaj jeszcze Remi. Chciałem to wysunąć troszkę inaczej. No dlaczego on już po raz trzeci w ogóle daje pauzę? Nie wiem, co ciągle tak zmienia. Ale ładnie wjechał Remi. Szkoda, że nie udało się tego dobrze podać. Ale jeszcze tutaj może być okazja, żeby strzelić tą bramkę jednak. A, dobre zachowanie teraz w obronie mojego przeciwnika i to już jest końcówka pierwszej połowy tego spotkania. I znów muszę pewnie wpuścić Fekira. O dwie minuty zostanie przedłużona, tam sędzia liniowy chyba pokazywał o dwie, tak mi się wydawało, a tutaj widać, że o trzy. Zobaczcie sobie w ogóle na statystyki do przerwy. Ani jednego celnego strzału mojego przeciwnika. I teraz robię zmiany. Wpuszczam tak jak przedtem tutaj Magidiego, czy... A da, dajmy szansę tym razem Antonio. A tutaj wpuszczę sobie Fekira. Z tym, że Antonio przejdzie tu, a Sterling zagra na tej pozycji. Może, pod, może tak się podłączy troszkę fajnie wchodząc z głębi pola. No zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Na razie wygląda to dobrze. O, minimalnie! Gdyby tylko piłkę przejął Remi, to byłby sam na sam, ale fajne podanie Fekira, to była w ogóle jego... Jak to był jego pierwszy kontakt z piłką i od razu mógł mieć asystę. Szkoda, że to jest ostatni mecz w jego wykonaniu, bo już to wypożyczenie się niestety kończy. Może zróbmy coś takiego. Remi... Ajajaj, Mandanda. Ojojoj, słupek, jeszcze dobitka, to był jego pierwszy strzał. Oj, nie cierpię takich rzeczy. sześćdziesiąta czwarta minuta spotkania. No i niestety, pierwszy strzał mojego przeciwnika na bramkę. Piłka odbiła się jeszcze od słupka, dobitka jakimś rykoszetem i ta piłka wpada do siatki. No, może teraz. Tak jest, szybko odpowiedź. Mamy dwa do jednego, sześćdziesiąta siódma minuta spotkania. Szybka reakcja, to mi się podoba. Sané strzelcem bramki i zagrajmy troszkę defensywnie i znów tym razem z kontry, tak jak w poprzednim spotkaniu. Tutaj jeszcze Fekir. Fekir! <laughs> Hahaha, Remi, pięknie. Po to go boostowałem, żeby takie rzeczy właśnie wchodziły. Chociaż w poprzednim odcinku też takiego fajnego longshota odpalił i mamy trzy do jednego w osiemdziesiątej minucie spotkania. Jeszcze jedną bramkę dołożył Fekir. Chyba niepotrzebnie się zatrzymałem, ale myślałem, że obrońca pójdzie do końca, a on właśnie się zatrzymał wcześniej i tak trochę dziwnie wyszło. Jeszcze Fekir strzelił z prawej nogi, którą ma słabszą, tak wam mówiłem. No ale kolejna bramka na jego koncie, taka bramka na pożegnanie, bo ponieważ tak jak mówiłem, to jest ostatni jego mecz, wypożyczenie się kończy, aczkolwiek no w przyszłości może, gdyby udało się go kupić, z powrotem mieć nawet jako zawodnika na ławce, to byłoby naprawdę mega fajnie mieć takiego zmiennika na takim poziomie. Remi, czy dołoży jeszcze jedną? Jasne, że tak. pięć do jednego, dziękuję, dobranoc.
I mamy koniec tego drugiego spotkania. Przez chwilę tutaj troszkę się wkurzyłem, jak straciłem tą bramkę na jeden do jednego, bo myślałem, że właśnie to niestety zakończy się remisem, ale udało się szybko zareagować. Mamy tutaj mistrzostwo, mamy awans. Przede wszystkim nadal mecze bez porażki i bez remisu. I to był trzydziesty pierwszy mecz w moim wykonaniu w tej serii, właśnie wygrany z rzędu. Naprawdę super to wszystko wygląda póki co. Piąta liga już jest, więc pora rzucić po raz kolejny kostką i tym razem zobaczmy, co tutaj ciekawego wypadło. O, tak będzie widać. Numer trzy znów. Co my tu mamy? Raz, dwa, trzy. Otwórz jedną brązową paczkę. No serio, łe. Te brązowe paczki coś za bardzo mnie lubią ostatnio. No ale pamiętajcie, że brązowy skład też w tej serii jest ważny. Jak widzicie, obok było pole brązowy skład. W zasadzie nie widzicie teraz, bo teraz wam to wyłączyłem, bo chciałem wam pokazać, co było w paczce. Ale obok jest pole brązowy skład i wtedy musiałbym rozegrać mecz, nieważne w której lidze będę, właśnie tym brązowym składem, więc to jest też ważne, żeby mieć fajnych brązowych zawodników. No cóż, więc to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze, że odcinek wam się podobał. Zapraszam was wieczorkiem na live. Oczywiście link macie pod spodem w opisie. A i zapraszam też na Instagrama, bo nigdy o tym nie mówiłem, ale ostatnio troszkę bardziej aktywny jestem na Instagramie. Jest to związane z takim e, fajnym challenge'em, który rozpocząłem od początku tego roku. Niektórzy pewnie wiedzą, o co chodzi. A jeśli nie wiecie, macie też pod spodem link e, właśnie w opisie, także zapraszam. Trzymajcie się, do następnego. Na razie i piona.